Witam, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Ethereum tutaj mamy w wielkim trójkącie, cały czas tutaj nam krąży. Teraz jesteśmy przy dolnej bandzie. Tutaj spokojnie parę miesięcy może nam się poruszać kurs tutaj w nim. I teraz tak. Znaczy w trójkącie to nawet pół roku się może trzymać kurs, ale tutaj na dole to myślę, że parę miesięcy może tutaj się gdzieś utrzymywać przy dolnej bandzie. I teraz tak. Tutaj ostatnio pomnażałem coiny. Tam wrzucałem wpisy, kiedy kupuję, kiedy sprzedaję. Teraz zrobimy sobie odcineczek ogólnie. Teraz patrzcie, przez tą noc mieliśmy jebnięcie znowu. I teraz tak, tutaj wrzucałem wam aktualizację, co robię, kiedy sprzedaję, kiedy otwieram longi. I teraz tak, tutaj ostatni wpis to był właśnie, że zamknąłem całego longa na E T H po kursie dwa sześćset siedemdziesiąt sześć. Wpadło ponad dwieście osiemdziesiąt tysięcy Etoshi i pojawiła się jakaś plotka o haku na Bybicie, dlatego na razie nic nie stawiam dodatkowych orderów i poczekam i zobaczę, jak zareagują na tą informację inni gracze. Zostawiam tylko ofertę na dwa czterysta czterdzieści. No i tutaj powiem Wam szczerze, że myślałem, że po tym haku Ethereum walnie mocniej i sobie odkupię, ale właśnie nie wybuchła żadna panika po tym haku, ale i tak Bitek tutaj ściągnął nam Ethereum w dół. Także dobrze wyszło. Tak coś przeczuwałem, że może być walnięcie jakieś. No i teraz tak, mam ten jeden order za po dwa czterysta czterdzieści za pięćset dolarów. On jest, patrzcie tutaj, dwa czterysta czterdzieści. To sobie usuniemy.
Ten po dwa dwieście czterdzieści. I teraz tak. Otworzymy sobie teraz nowy order, ponieważ spadliśmy tutaj sobie fajnie. W tej chwili mamy dwa czterysta dziewięćdziesiąt pięć. Ustawimy sobie po trzy stówki. Na spokojnie. I teraz tak. To nam powinno wypełnić. I gdzie teraz? O, już nam chyba wskoczyło. Tak, mamy baja. I teraz tak. Gdzie tu może jeszcze kurs spaść? I gdzie tu się wystawimy? Wystawimy się tutaj na dwa tysiące trzysta trzydzieści za pięćset. Dobra. Także tutaj mamy order. Tą strefę sobie tutaj rozciągniemy. No i teraz zobaczymy, czy tutaj będzie jakieś małe odbicie, czy jeszcze tutaj dojście do dolnej bandy tego trójkąta wielkiego z W jeden. Także on tutaj jest naprawdę widoczny, każdy go widzi. No i tak to wygląda. Także tutaj ogólnie jest wielka strefa buy, moim zdaniem. Już od dwa tysiące osiemset aż do dolnej bandy dwa tysiące dwieście powiedzmy. No i tutaj jest dobry znak właśnie, że nie mieliśmy tutaj szybkiego powrotu, jakiegoś odbicia mocnego i dalej mocnych spadków, tylko tutaj kurs lekko odbił i sobie mieli tutaj. To oznacza, że powinniśmy mieć tutaj akumulację.
Tutaj sobie sprawdźmy. Patrzcie, aż dziewięćdziesiąt trzy dni tutaj. No dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy dni mieliśmy mielenia. Jakby to przełożyć, to patrzcie, wychodzi nam początek maja. Zanim, kurczę, jakieś odbicie by poszło i nowy trend by się zaczął. Także tak to wygląda. Strefy na wyjście z Ethereum to dam wam znać, wpis zrobię, kiedy będę zamykał tego longa, albo jak się dośredni jeszcze. A co z Bitcoinem? Wejdźmy sobie na Bitcoina. No Bitcoinik tutaj nam poszedł w drugą stronę. Tutaj prawie byliśmy na zero już, ale się nie udało. Teraz spadamy. No i zobaczymy, jak to wyglądać będzie. Czy dostaniemy jeszcze powrót tutaj na sto dwa i później jakieś spadki na osiemdziesiąt parę? Czy już teraz spadniemy i będziemy dośredniać? Na razie tutaj jest, mamy trzysta dolarków uwolnione, resztę mamy w orderze. Także tutaj zobaczymy. Na razie nic nie robię, na razie czekam. Jak odbijemy, to gdzieś tutaj będę zamykał. Jak spadniemy, to będę dośredniał na spokojnie. A tutaj o Bitcoina to nie trzeba się martwić, bo naprawdę cena likwidacji jest daleko. Także tak to wygląda. Pomnażamy coiny. Ethereum niech tutaj sobie krąży. Będziemy sobie dziubać cały czas. I tyle. Trzeba wykorzystywać ten czas, żeby zapełnić torby pomału. Nie będziemy płakać z powodu spadków. Dobra, no i co?
Tak to wygląda. Mieliśmy w ostatnim filmie tutaj, mm, gdzie tu jest E T H? Mieliśmy jeden kropka pięćdziesiąt cztery osiem sześć E T H, a w tym momencie mamy jeden kropka pięćdziesiąt siedem. Właściwie to możemy pokazywać, bo to krąży sobie jeden kropka pięćdziesiąt siedem dziesięć i tak dalej. Także ładnie sobie mnożymy te Ethereum. No i co? I to by było na tyle w tym filmie. Trzymajcie się. Miłego dnia albo wieczoru Wam życzę. Cześć!